Najlepsza. Kontynuacja Call of Duty. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, to pokażę wam też multiplayer z M W dwa. Bo oczywiście M W dwa mam kupione. Black Opsa też mam kupionego na Steamie. Ktoś nie wierzy, może zobaczyć. Login do Steama i Eistorner. <laughs> Więc... I teraz tu jest takie po prostu widoczki, widoczki o, na muzeum, w którym też będziemy mogli chodzić. Zaraz wam to udowodnię, że można chodzić. Albo pominąć te... Z... Da się to pominąć? Nie da się. No cóż, to sobie popatrzymy. Jakim cudem to niby tam lata ten śmigłowiec? Nie było żadnych linek i tego typu spraw. A zaraz się przyjrzymy z tego, temu z bliska. O, zaraz. Bo jak na każdą dobrą grę, jeśli chodzi o dobre gry, to można je ocenić po długości napisów. <laughs> Czy, no żartuję, żartuję. Ale dobre gry z, z reguły mają bardzo długie napisy. Ależ efektywny zjazd po linie. O! Ze zwolnionym tempie.
LOL? Baby Marley Troy. Tutaj dzieci były wykorzystywane do nagrywania tego? What the fuck? Pierwszy raz to zauważyłem. Wow, baby, baby, wow! Jezus, co oni zrobili z tymi dziećmi? Kurde, pedofile! Ja pierdzielę. <laughs> O, koniec? Koniec? Tak, to już jest koniec. Tylko jeszcze zostało nam muzeum. To jest bardzo arcytrudne. No, to mogę pominąć? Nie mogę. Proszę. Proszę, mógłbym to pominąć. I ta gra... Właśnie zapomniałem ocenić. Hmm, na ile by to ocenić? Mówiłem, że jest bardzo fajne. O, jest piękne. Doom on you, mister Tango. <laughs> Okej, fajne to takie. Operacje specjalne? Ja nie chcę operacji specjalnych. Ja chcę muzeum. Na ile by to ocenić? dziewięć i pół na dziesięć albo dziesięć na dziesięć. Ene due rike fake dziesięć na dziesięć i tyle. Tak, dziesięć na dziesięć. <laughs> Na ile miałbym dać? A, cześć. Dzięki za broń. Du, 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 du. Jeszcze tutaj mamy pełno broni. Trzeba zbić szybkę. A, jaki się schronił, kurde. Ła, Total Annihilation! Ała. Aha.
Iiii. <laughs> No. O, dostał. Dostał, dostał. Tak chyba wszystkich e, wersjach Call of Duty, że żeby zabić kolesia z noża, a który jest naszym kolegą, trzeba robić tak. <laughs> O. Wybuchowe? E, nie wybuchowe. Szkoda. A tutaj będzie potrójna bania, jak mi się uda. Albo nie, podwójna. Eee. O, było dwóch. Są nasi przyjaciele niestety. Się nie da takiej bani pięknej zrobić. Dobra, ale w tym muzeum jest takie coś jak nie naciskaj F. I zobaczcie, jaka tutaj będzie jazda. Um, co będę sobie wziąć? M czternaście. I... Aha, to te ciężkie bronie są chyba właśnie w drugim pokoju. Tutaj nie. Tu. Są wyrzutnie. O, po drugiej stronie widzę. O, pięknie. Dobra. Nie naciskaj F. Woo! Total Annihilation! O, Ghost mnie chce zabić. Ty mnie chcesz zabić, zdrajco. O Jezu, nieśmiertelny koleś. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, giń. Masz headshot, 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 headshot. Masz, giń. O Jezu. O, soap, cześć. A! O, to są te, te, te śmigłowce. Ja gram na poborowym teraz to, bo tego się nie da inaczej chyba. Ale nie jestem pewny. Uff. O, jeszcze! Jezu, jeszcze!
Aha, to wszystkich powybijałem, dlatego tak mało. Hmm, coś jeszcze tutaj jest do zabicia? Tam coś chodzi. O, zabiłem wszystkich. Ups, nie trafiłem. Wow! Za... LOL? Zabiłem go granatem błyskowym. Po prostu tak mi się fajnie udało go walnąć tym granatem błyskowym. A, no cóż, tego zabijemy frag grenade'em. Raz, dwa, trzy. No. Giń. Ej, co? Co? Przez to przeleciał frag grenade. To muszę to trochę poczekać. Cztery. O. Giniesz! Giniesz! Dobra. No i to by było na tyle, co bym tutaj mógł pokazać wam. Jeszcze, jeszcze śmigłowce i tak dalej. Mamy taki fajny śmigłowiec, który nie jest w ogóle podtrzymywany. Fuck gravity. Aha. I fajne tekstury ma bardzo. Bardzo ciekawe tekstury ma po prostu. A, ciekawe, czy tam da się wejść. Chyba się nie da. A na przykład na czołg? O, na czołg się już da. A tam? Nie, tam się nie da. Aha, to, to, te znowu mają jakieś dziwne tekstury. A te domki w ogóle nie mają tekstur. A i tutaj mamy wszystkie możliwe wozy do spotkania w grze. Co jak chcecie, to możecie popatrzeć. Mm, jakiś pistolet. O, mniej zagradza. Metropolis. Tu mamy... Nie mam pojęcia co, tu mamy Hammera. Tu mamy takie działko, tu mamy wóz strażacki, tu mamy... Nie wiem co, czołg jakiś. Pff, nie znam się na takich rzeczach. A tu mamy model um, odrzutowca. No i cóż, to było na tyle, jeśli chodzi o M W dwa. Dziękuję za oglądanie. Um, do następnego zobaczenia, do następnego zagrajmy. Cześć, pa pa.